Informator o egzaminie maturalnym z matematyki, poziom rozszerzony, zadanie szesnaste. Wykaż, że równanie ma w przedziale, równanie czwartego stopnia ma w przedziale otwartym od minus dwa do dwa co najmniej dwa różne rozwiązania. Równanie czwartego stopnia. Tutaj polecenie zadaniu jest nie wyznacz te równania, tylko podaj, że ma dwa takie rozwiązania w określonym przedziale. No to jeżeli mam takie równanie czwartego stopnia, to jeżeli ma pierwiastki całkowite, to może to być dzielnik wyrazu wolnego, czyli plus minus jeden, plus minus dwa. Będę próbował to równanie rozwiązywać. Tu jeszcze raz, ja nie muszę rozwiązać do, dokładnie równania, tylko mam określić, czy ma rozwiązania. Minus dwa i dwa nie należy do przedziału, ale być może będę próbował wykazać, że tam są, znaleźć te pierwiastki i w ten sposób rozwiązać to równanie. Sprawdzam dla jedynki. jeden do potęgi czwartej odjąć siedem razy jeden do potęgi trzeciej, dziewięć razy jeden do kwadratu plus osiem razy jeden minus dwa, czyli, czyli jeden minus siedem dodać dziewięć, dodać osiem minus dwa, dziewięć, jeden to jest dziesięć, osiemnaście odjąć dziewięć, czyli to jest dziewięć, czyli nie jest zero. Jedynka nie jest pierwiastkiem. Dla minus jedynki mam minus jeden do czwartej odjąć siedem razy minus jeden do trzeciej, dodać dziewięć razy minus jeden do kwadratu plus osiem razy minus jeden minus dwa, czyli jeden plus siedem plus dziewięć minus osiem i minus dwa, dziesięć, siedemnaście odjąć dziesięć, czyli siedem. To też niestety nie jest, ale mam dwie wartości dodatnie dla jeden. Wyraz wolny, czyli dwa, to jest wartość dla zera. Wartość dla zera jest minus dwa. No i teraz tak, jeżeli wartość dla minus jeden jest dodatnia, a wartość dla zera jest ujemna, a funkcja jest ciągła, to znaczy, że między, między zero a jeden znajduje się przynajmniej jedno miejsce zerowe. Jedno lub więcej. Nie wiem, czy, czy dwa, więc to na razie na pewno jedno. Ale z kolei ten sam wniosek dla minus jedynki jest siedem dodatnie, dla zera jest minus dwa, czyli również między minus jeden a zero też znajduje się przynajmniej jedno miejsce zerowe.
Czyli wiem, minus jeden, zero przynajmniej jedno, między zero i jeden przynajmniej też jedno, czyli razem mam przynajmniej dwa miejsca zerowe, co najmniej dwa miejsca zerowe, czyli to, o co w tym zadaniu chodziło, co należało wykazać.